Dwie mapy zostały?
A potem będzie.
A to idealnie, to nie będę musiał gry kupować.
Podniebna świątynia!
Potem modyfikatory będzie można dodawać.
Dobra, czachę sobie zakładam na głowę.
Mapy customowe są jak coś, nie? Może
Ale customowe spokojnie, spokojnie tam. Customowe będziemy grać jeszcze, quietek, spokojnie.
Trzeba fabułę zrobić.
No, quietek, nie wiem czy wiecie, przeszedł te wszystkie customowe mapy.
Nie przeszedłem.
Ta gra ma fabułę?
On tylko workshop
Ja się staram robić własne mapy akurat.
Właśnie, on robi własne z sekretami.
Ta gra ma fabułę, naprawdę?
No.
Gotowy, no.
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 Ej, ale jak, jak, jak golf może mieć fabułę, że co? Że...
Dać ready.
No, no i
A właśnie,
Dawajcie, ready.
Ej, tylko sprawdzałem tylko sklepik, no, czy tam jest coś ciekawego jeszcze.
Kupiłem sobie czaszkę na głowę.
Ja mam plecak.
Ej, trafiłeś do raju po tym całym koszmarze, tutaj wszystko się ułoży.
Tak, z piekła trafiłeś do raju, teraz się wszystko uda.
No, Teraz się wszystko ułoży, To jest raj.
Patrz jaki mam plecak zajebisty.
Z plecakiem jeszcze jest cięższy.
Położyć to może mi się twarz na ziemi.
No, tak, Utrudniam, bo jestem takim ko tego, kozakiem.
Czy to jest niebiańska Ejbilandia? Słyszałem o tym miejscu.
trafiłeś do raju!
No nie wiem, to są teleporty jakieś paskudne.
Nie!
Ja oczywiście odbiłem się od tego gówna, no nie
Nie.
A tak mogło być ładnie.
wytrzymam!
No kto się zrespił no, na mnie i mnie wypchnął?
Nie no.
Dobra, trudno, nie szkodzi. Dobra, nie szkodzi, pięć uderzeń. No trochę słabo, bo mogliśmy to zrobić w dużo mniej ilości, ale jak to się mówi, no lepiej siak niż srak.
<laughs> Co?
No, bardzo, bardzo głębokie.
No, tak się mówi.
Nie, no ja
Dokładnie.
Ale mi trochę nie wyszło.
Ej, ale generalnie jak jest wyrównane i zobaczcie, że jak jest wyrównana ilość tych uderzeń, no to generalnie ten czas jest bardziej istotny ostatecznie.
Zaraz salto zrobię.
No.
szesnaście punktów, no chyba kogoś kurwa Bóg opuścił.
<laughs> Dosłownie.
Nie no, jesteśmy w niebie teraz, co ty mówisz?
jeszcze, dobra. Jak się klika Alt F cztery?
Ale mnie ktoś zablokował tragicznie.
Proszę powiedzcie mi.
No, sam już powiedziałeś, jak się klika.
No szybko się klika, no.
Nie, no, po prostu Nie wierzę.
<laughs> Na raz.
Destru kurwa jebany oszuście, spadaj stąd. No nie no i...
To jest family friendly, już zapomniałeś?
No właśnie! Proszę tutaj język y, ten, bo jesteśmy w takim miejscu, że kultura jest wymagana, nie? Już nie jesteśmy w przeklętym cmentarzu
Dobra, okej,
Nie, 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 nie.
Eybiego.
Yeah!
Najgorzej, chciałem to na szybko zrobić.
Tam portal macie po prawej jak coś.
A co ten portal niby robi?
No.
Gówno.
Portal jest prosto do tego, prosto do dołka.
No robi,
O, dobra, udało się w dziewięć.
Tak? A ja, ja jeszcze, a ja przez balon.
No.
Ja pierdykam. No i widzicie, to jest właśnie znajomość mapy się nazywa.
Jaka znajomość?
No.
Tam w to wpadłem przed chwilą.
<laughs> Ja tak po prostu wiem wszystko o tej mapie, no.
Mówię, bo wiedziałeś, żeby tam wpaść, a nikt tego nie robi.
Dokładnie.
Nie wiem, wszyscy idą przez balon, jak przystało na normalnego człowieka.
Przez, przed nagrywkami tutaj była badana mapa.
No tak,
Każdy szczegół.
Każdy mapę zbadał, no.
No.
I kąty mierzone, jak y, uderzać w piłkę.
Moja psycha właśnie zrobiła rickroll.
Ale już, już jest ten.
Nie. Jestem drugi, niesamowite.
No, już jest ten.
Jeszcze nigdy nie byłem tak wysoko.
Nadal siódme miejsce, kurde, jest tragicznie.
Dobra,
Coś czuję, że to jest mój dzień.
Chociaż raz się destru na coś przydałeś.
No, chyba lecisz, Robuch.
Dobra, żartowałem, jednak nie.
No,
A mnie przepchnęliście tragicznie.
Teleporcik.
No ruszcie.
O kurde, coś się dzieje.
G B N, no.
No ale dimoon stał przede mną, nie mogłem się ruszyć.
Nie no, tylko ja potrafię wylecieć z tej mapy, no przecież to jest dramat.
Ej, co? Co to za hamuwa tu się odbyła?
Cicho.
Nie! Hamuj!
No nie!
Nie!
Nie da się.
Nie, jakie to jest zdradliwe!
Nie.
Dobra.
No kto mnie spycha? Co wy typy?
Ja.
Powiem tak, chciałem zrobić skróta i...
No nie mogę, respią się i mnie spychają.
Ja też chciałem zrobić skrót.
Nie, no nie mogę, to, to trawa.
I gener... Kurwa, kto nie wie!
Przecież to się nie da!
Jest!
Jesteśmy w pułapce!
Ja cię kręcę.
Oszukać, nie, nie da się oszukać.
Człowiek chciał zrobić skróta, nie da się, to jest zdradliwe.
Dupa, tu nie ma skrótów, tu jest śmierć.
Nie, nie da się tu skrótu, nie ten skrócić.
Tylko są pułapki.
Dałoby się, ale naprawdę ten.
Dupa, nic, nic się nie da zrobić.
Nie, nie, to skrót dlatego.
Pierdzielę ten skrót.
No, mówię, skrót, powiem wam, że chcia...
No, taki skrót, że pięć punktów nałapałem dodatkowych.
Widzę to robisz.
No tak, no ja, to, ja to podobnie, co nie? Chciałem skrócić, a wyszło, że się wykopałem.
O kurde, ale skrót A B.
O, A B użył skrótu, niemożliwe.
No i tak jestem, i tak jestem trzeci.
No, A B jest mistrzem.
No nie było, że skrót, ale najpierw się wypierdolił pięć razy.
No, to, to prawda. Gdybym się nie wpierdolił pięć razy, to byłbym może pierwszy.
Co prawda, to prawda. No i dupa, i spadek, i upadek, jak to się mówi.
Ale już jest, już powiem, ale już jest tak, wiecie.
No, upadek mój jest gwarantowany akurat.
No.
No i doskonały start, ale wy jesteście doskonali oszuści.
No niestety, każdy tu cheatuje, takie są fakty. Nie mogę, wypchnęło mnie!
To prawda, to tylko quietek.
Jakiś rąbany klocek mnie wypchnął z mapy.
Oj.
The fuck?
Cześć, Bladeuszu.
No nie. Klocek mnie może...
Stykamy się kulami.
Kurwa, nie mogę.
To był klocek śmierci.
Klocek to może mnie nie... Nie! Kurwa, nie!
Nie, <laughs> poleciałem twoimi śladami.
Ja pierdykam! No wiem, widziałem to. Ajajaj, jak nie fartownie
Nie!
Nie, no to jest jakieś
mega.
Spoko, ja, ja, ja
Jak mnie
nieporozumienie.
też skorzystałam z tego, więc...
wyrąbuje, co jest?
Widzę, widzę.
Znowu to samo! Zrobiłem dokładnie to samo jak debil! O bogowie!
Nie, no dobra, widzę, że nie tylko jestem upośledzony.
A ja się nauczyłem na swoich błędach, no.
Idę się rozpłakać.
O, weszło. Siedem.
O Boże.
Bloody!
Ja pierdykam!
Środek.
O bogowie!
O matko.
Widziałam to.
jedenaście
Ej, teraz gardło
Nie, no już...
punktów.
będzie mnie boleć od tej dobrej zabawy.
Ach.
Nie, no. Psycha mi siada.
Najgorszy run, no. O sprawie ostatnie miejsce.
Żenada. To była żenada.
Chyba tak jak G B S mnie wyprzedził, nie?
Nawet ja cię wyprzedziłem.
No.
<laughs> O, co to? Doskonały start.
Tak, mocniej mnie uderzcie, mocniej mnie uderzcie.
Pierwszy raz chyba to mam.
No doskonały start, no. A jak nie jak srak, no.
Tak to popchnij, co?
Jak srak? Tak. Tak jest przysłowie.
O.
Oj, dupa, nie mogę.
<laughs> Robuch!
Ta.
Nie, no ta gra mnie troluje.
<laughs> To było śmieszne, widziałem to akurat.
<laughs>
Kurwa, a nie, no come on!
Kto mnie wypchnął sprzed balonu właśnie? Co to było?
Nie! Nie, błagam, nie rób mi, nie, Delvex, kurwa, nie rób mi tego!
Ło!
Nie wbiegaj się pod... Delvex, kurwa, przestań!
Quietek, ty chamie, kurde, gdzie się wpychasz na pierwsze?
O. Nie.
dimoon!
Powiem wam tak, było koza, ale wyszło jak wyszło.
Ja się nie ruszam.
Gruba kulko.
dwanaście, ja cię kręcę.
Ale wyzwisko potężne.
Co mnie wyzywasz?
Dobra, jeszcze nadrobię,
O.
I shaming demon, po to by się nie spodziewałem.
nadrobiliśmy już to kiedyś.
No
Co? Co
No
właśnie.
kto kogo wyzwał?
nieźle.
No ona powiedziała, daj biegu gruba kulko.
No.
<gasps> Chyba najgorsza obraza wśród kulek.
Jak mo nie wiem, jak mogła to zrobić. Tak.
Ja nie mogę, najgorsza obelga.
Nie no, w sumie nie, nie było tak źle z tą obrazą, nie powiem.
Ciężka kulka.
No, to jest jak...
Zabolało mnie to.
Wśród kulek jest to podobno
Ale A B gadał
Miało
najgorsza obraza.
najgorsze rzeczy, kurde.
zaboleć.
Ale A B teraz będzie płakał, no.
No, będę płakał, już płaczę.
Wow, jeszcze falstart.
Perfekcyjny start, pięć osób jest przede mną.
Jak można tak zwyzywać A B'ego, no.
No tragedia. Kurwa, jeszcze
Można, nawet trzeba.
Mogłeś to trafić?
się
No, nawet trzeba czasem, to prawda.
Nawet można.
Nie no, to jest jakiś żart.
No G B N?
Kurwa, nie wiem, co ja chciałem zrobić.
Ty, ty mi zablokowałeś tak koszmarnie?
O, w dupę! Nie! Jakie to jest trudne, o nie.
Nie no, łatwiutkie to jest, o co ci chodzi?
To jest, nawet bym powiedział, hardkorowe.
Nie, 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 nie! Nie
Kurwa!
Bladi, coś ty zrobił!
mo.
Nie wiem! Wow!
Bladi co przeleciał się dalej. No.
Wow! <laughs> Dobra, przeleciałem sobie na skrót, ale nic mi to nie dało, bo mam jedenaście uderzeń!
O!
Aj.
O, siedem, dobra.
Jakie gówno!
Ale
Ale
Ale mnie odbiło, ale mnie...
trójkąt zrobił.
da, da się...
Ale mnie odbiło!
No, no mówię, ja tak samo poleciałem, ale i tak mamy
Ale mnie odbiło ładnie.
Ale narąbałem uderzeń teraz jak debil, nie mogę.
beznadziejny wynik destru. Dobra, dobra, ta mapa póki co najgorsza w moim
Ja też pomarnowałem, no.
Ech.
egzystencji. Po prostu nie jestem w stanie nawet ten, jakkolwiek.
Poprzednia była gorsza, kurde.
Jest, wyżej niż Bladeusz, wow.
G B jest cały czas na pierwszym miejscu.
Oj, falstart.
A ja doskonały start. I co teraz? Pewnie nic.
Ja, ja tak, tak doskonale strzeliłem, że aż
No wow.
<laughs> Jak to mnie, czy ktoś mnie popchnął?
falstartowałem.
Mam takie wrażenie.
<laughs> Ja.
Coś się tu wyczynia.
Dzięki.
A nie ma za co.
No, tutaj, że nie trafiłem.
No nie, no odbiłeś mnie.
Quietek!
Przez to muszę stracić strzał.
O.
Wow.
Dobra.
Ole trick shot, myk myk.
Dobra,
No czemu tam
Ale
przynajmniej tyle.
kolizji nie ma?
wleciałem, dobra.
Dobra, wyjątkowo trocheszeczkę nadgoniliśmy, ale minimalnie i cały czas na druzgocącym prowadzeniu.
<laughs>
No.
<laughs> Niemożliwe.
Większego żartu nie słyszałem.
<laughs> Nie no, Ewi, zobacz jak to
Nie no,
Ale
rozwaliłeś.
Bladeuszu, ty to czasami potrafisz mnie
zła.
A B, dołącz do nas tu na
rozśmieszyć.
No.
dole, no.
Bladi taki żartowniś, wiemy wszyscy przecież.
No to jest strasznie żartowniś.
Nie, druzgocące, druzgocące prowadzenie Eybiego cały czas. To był w pierwszym miejscu.
No quietek cały czas jest, nie?
A nie, on się nie liczy, zapomnieliście chyba.
Nie, no smutne trochę.
Jak smutne, no prawdziwe, no.
Co to za
Były
No, ja nie mówię, że nie jest to prawdziwe, no ale mówię, że
uderzanie?
No.
to jest smutne trochę.
No nie, trawa, kto tu zasadził trawę? Uff, ale blisko było. Aj, za słabiutko. A, dziękuję.
Halo, czy nikt się nie odzywa, czy znowu mi się Discord spierdzielił? Chyba to drugie. No to nieźle.
Za wcześnie, ajaj.
No rusz tak kulsko, no bladi,
O.
No luźcie się, no!
no.
Już was słyszę, bo przez chwilę nikt, nikt się nie odzywał u mnie. Nie wiem, co się mi z Discordem
Ktokolwiek mnie wypchał sprzed balona, jesteście
No bo...
Gdzie ja kurde jestem, ty?
niesamowici.
Co za gówno.
No i dobrze, zasłużyłeś sobie na to.
Ej, błagam cię, nie mam czasu na twoje wygłupy.
Nie no, Bladi, muszę kogoś rzucić kiedy...
Yeah, pierwsza.
Narąbałem kilka uderzeń, bo się
Kurwa.
Dobra,
Ładnie.
zbloczyłem w jakimś
No
wleciałem.
badziewiu.
kurwa, gdzie mnie złapało, no!
Ładnie.
Siódemeczka.
No patrzcie, gdzie ja jestem, no!
Ale zobaczcie, jak teraz wyrównanie,
Ej, właśnie też tak
Nie wiem.
co nie?
miałem maybe przed chwilą.
O kurde.
No.
No,
No
Ja
Ktoś tak chamsko, ktoś tak
eybi, musisz się
pierdolę.
wyrównanie minęli Robuch i G B N.
chamsko popchał, że ja ostatni będę.
<laughs>
Nie, no G
Nie, no.
Gdyby nie to, że ktoś mnie z tego balona wypchał.
B S, no. I tak masz taką przewagę, że nikt nie jest ci w stanie zagrozić.
No gówno nie przewaga, przecież Dimoon jest nade mną.
Dimonka?
Kurde, narąbałem uderzeń, bo się
No, Dimon jest znacząca
No.
A
zbloczyłem w jakimś...
przewaga.
teraz Robuch jeszcze mnie wyprzedzi, no nie wierzę.
No i Biego chyba wyprzedzę tym razem.
Lepiej, ja cię
Ajajaj, no.
Te...
wyprzedzę.
A nie, jednak nie mnie
No, łatwo.
Ale spad
wyprzedzisz.
Dobrze.
spadańsko z miejsca.
Wracamy, drugie miejsce. Kurwa, za falstart, ale błąd. A myślę, tak chciałem perfekcyjnie uderzyć.
Ach, moja nowa, nowa ulubiona gra do wkurwiania się, świetnie.
No, go...
No to już nie do B D, jak miło.
No właśnie.
Wszystkie z gry z golfami takie są. Jakie są zasady golfowe.
No to A B, no jak to się mówi, zawsze fajnie mieć jakieś fajne nowe gry, gdzie można się denerwować, co nie?
Jak to się mówi,
O nie tylko się
O nie, to jest start.
gracze golfa to najbardziej stres...
denerwujesz ciągle, kurde. Ej, każde moje odbicie to jest kurwa każda kolumna
Ej, gdzie tu się...
Ojej, nie wiedziałem, gdzie lecieć.
po kolei zaliczona, no po prostu
Ja pierdzielę, ja też właśnie nie ogarnąłem.
Jeny.
Gdzie mamy polecieć?
chyba zaliczyłem każdą kolumnę.
Jak gdzie mamy
Ej, co?
Nie gadaj, że tu jest woda.
polecieć potem?
Ej, chyba
Ja pierdzielę, co ja...
Ja
zaliczyłem każdą
No nie gadaj, nie mogę.
pierdzielę.
Ja nie ogarnąłem mapy.
możliwą kolumnę w
Ja też, ale
Kurwa, no nie mogłem.
historii.
błąd.
Nie.
Dwa razy zleciałem z tej
O, ale wleciałem.
Ale błąd popełniłem i teraz dupa.
samej.
Taktyczny odwrót.
No i teraz gdzie mamy lecieć? Ej, ja nie rozumiem.
Wy się tak męczycie? Jezus.
No i ale gdzie jest meta, bo ja nie ogarniam.
Dobra, no generalnie no meta
Nie ma mety, no.
Nie
Oszukano nas.
jest.
ma.
Pod
Ej, no po
A tu jest
mostem, pod
prostu,
meta.
mostem.
Nie istnieje.
no, ej, po prostu
No i
Kurwa mać.
świecie.
serio? Tu, kto tu wodę dał?
I była, była kolumny, były te kolumny, wyobraźcie sobie, i zaliczyłem chyba wszystkie kolumny, <laughs> jakie się dało zaliczyć w tamtym miejscu.
Nie, no pierdzielę, to zesram się zaraz.
Nie no.
No słabo, uderz i tutaj teraz w drugą stronę.
Robo, musisz w powietrzu, teraz!
Nie.
Nie, za późno.
Nie, musisz to... Musisz leciutko się turlaj, żeby szybciej ci się zwrócił ten.
Gdzie to trzeba? A wow, świetnie.
Czemu?
Za mocno się turlasz.
Ej, kulka mi się zepsuła.
Robuch, leciutko, leciutko, bo wtedy ci się szybciej stamina zwraca.
O i odwróć się już, odwróć się już i przygotuj.
Robuch, ty nas słyszysz w ogóle? O,
O,
Teraz.
bardzo dobrze.
Dobrze.
Nie, no bo...
A kurwa, tu jest, ja pierdolę.
Chciałem uderzać i ten, i mi się coś kulka zacięła, nie wiem, dziwne to było.
Ale A B ty tego nie zrobisz, bo ci zabraknie uderzeń.
Ta, wiem, wiem.
Nie no, zrobi, teraz robi, no...
Chyba że teraz zrobisz, ale masz pięć sekund.
No i marzenia o, o podium
Świetnie.
Skoczy się
Patrzcie,
uległy w
nawet.
robi to.
gruzach.
Teraz A B skacz!
A, żeś trollował.
Nie mam, nie mam strzału.
Co jest?
Nie mogłem strzelać.
O.
No i gówno, gówno mapę.
A, świetnie, trzy razy spadłem z tego, e, z, e, co były te kolumny, trzy razy spadłem do portalu niżej.
O, żegnaj G B N.
Dobra, nadal, nadal drugie miejsce, nie jest źle.
No bo gówno mapa destro.
Już niedługo, Bladeuszu. No nie wiem, skliknąłem i miałem false start, najgorzej.
No, takie jest życie.
Kurwa mać, jebane wazony.
Dzbany!
Robuch!
To są dzbany dzbaniarskie.
Dzbany.
Tam jesteś dzban, to jest wazon.
No, dzbany i wazony. Gdzie tu się, kurde?
Kurde, niepotrzebnie.
Tam do dziury!
Do dziury! No i super.
Kurwa!
No i zne, no i cofnął mnie nie wiadomo gdzie.
Nie wierzę!
Ojej, no ale tu jest R N G z tymi kostkami.
Ej, cofło mnie przed...
Wow.
Ej, cofnęło mnie przed wazonami!
No mnie
No mnie
Robuch!
też.
też, Bloody.
Ja pierdykam, ale fej!
Będziemy płakać razem z tego powodu.
Dobra, już lecę. Zużyję ten ruch.
Świetnie.
Się wpierdzieliłem krzywo.
Jest super.
O, o, o. Ale bitka.
Przed wazony mnie aż cofnęło i taki miałem dobry wynik. Ja cię kręcę.
Ja pierdolę, co się tu dzieje?
No nie, znowu spadł przed wazonem.
Nie no, jest, nie no, jestem upośledzony. Nie umiem trafić kulką.
Dobra, przynajmniej nad Dimonką leciutką przewagę zrobimy.
Bladeuszu, ale i tak spadasz teraz na trzecie miejsce, no.
Wow.
A co, że ty mnie pokonujesz, Destru?
A, bardzo prawdopodobnie.
Nie, nie, nie spadałem na trzecie, będę na drugim, bo Dimonka spadnie chyba na trzecie, no.
O, dobra. Przynajmniej ktoś
A, no
Po takiej...
spadnie.
Po
możliwe, no.
Nie tylko
Ja
takiej serii
ja.
będę pierwszy, kurde.
tutaj nieszczęść.
Świetnie mi idzie. Lubię się tak poodbijać troszkę i znowu na, no znowu na spawn.
Dobra.
No, Dimonka nie poszło
Świetnie.
O.
ci troszkę ta rundę, muszę przyznać.
No i mi się delektuje mapą, prawda?
<laughs> Mi się delektuje
Takie są zasady.
Jak, jak i eksploruje, no.
mapą.
No,
Zobacz, jak się
<laughs>
przypomina stare dobre czasy.
ładnie bawi. Jak się klockami bawi, eybi.
Zobaczcie, jak się tam położył dla relaksu, co nie?
No bo A B jest fanem Minecrafta, no.
No, położył się dla
Wow.
O, prawie sudden
relaksu i chill out.
Świetnie.
death.
No.
No nieźle.
<laughs> Dobra, uderzenie jest źle.
Nie, no tak lubię się trochę poodbijać od pięćdziesięciu tysięcy klocków.
Czasowo też nie jest źle.
No, moje ulubione miejsce.
Ej, czy ja tak spadłem? Myślałem, że...
Ja już się nawet nie staram.
A B stracił nadzieję.
Ej, B, to powinieneś zacząć, kurde.
No właśnie.
Mm, zajebiście. Nie, no za każdym razem jak próbuję się starać, albo ktoś mi odbija, albo wraca mi na respa.
No zabierać te kloce!
Te kule raczej.
I kule też.
Kurwa, nic nie widzę.
No nie, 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 no dupa.
Ale mi ktoś przyblokował chamsko.
Auć.
Że tu nic nie widać na tej mapie.
Ja wpadłem w jakiś murek czy inne gówno.
Dobra.
Pierdzielę to. Nic nie widać.
A mogłem być pierwszy.
Ajajaj.
Też bym mógł być pierwszy, gdybym cokolwiek kurde widział tutaj, ale to miejsce jest tak
Dobra, nie, zajebiście w sumie.
O nie, o nie, co to za miejsce?
tragiczne. Tak się zaklinowałem tutaj, ja
W sumie nie poszło
No ale zajebista
pierdzielę.
źle, chociaż nie, Dimonka ładnie, sześć uderzeń, kurczę, Delvex tak samo.
mapa. Ej, chujnia.
No.
No i tak mnie przegonisz teraz, bo mi totalnie beznadziejnie poszło, bo się zablokowałem.
Ale bym miał, miałbym chyba ze dwa albo trzy uderzenia mniej, ale
Ja
Wiesz co, ja
osobiście nie
pierdzielę, no i nie mogę
miałbym jedno mniej, mi się
wypróbowałem go.
ostatniego dołka trafić, no.
wydaje, ale bałem się, że nie dolecę do tego, do tej całej
Nie
Ja zrobiłem
świątyni.
mogę.
O tutaj.
podobnie jak teraz Destru, tylko że ja akurat spudłowałem wszystko.
Ja się bałem, że nie dolecę tutaj do
Oh.
Ja się w jednym miejscu tak koszmarnie
świątyni i wiesz. No.
Um,
zablokowałem, bo nic tam nie było widać.
Ja też, ja też.
Nie, biedny Robuch.
żałosny. <laughs>
No, zobaczę, znowu trzecie miejsce. Ej, kurczę.
Teraz będę miała trochę średni. No.
Dimonka była nie tak beznadziejnie poszła, jest tak wysoko nadal?
Tak.
Nieźle.
Oho, rywalizacja z A B ma ostatnie miejsce, czy to ten moment?
Jak zwykle.
No wow, kto...
No, te klocki się pojawiły akurat przede mną.
No i dupa.
O, nie, nie tylko przed tobą, spokojnie, nie przejmuj się.
No ale gówno. No ale one się akurat przede mną pojawiły, a reszta
Gówno w dupsku.
Wow.
sobie przeszła.
Jako jedyny nie trafiłem w portal, świetnie.
Ech. O fuck.
Ja to przeleciałam portal!
Nie no.
Halo!
Świetnie. Zajebiste.
Ja też nie, nie rób mi tego!
Jak?
No.
Jakim cudem?
W dupę. Nie, no i pod portalem, ale żałość.
Ja też przeleciałem portal niby. Nie! No jakim cudem przeleciałem portal?
A, myślałem, że dolecę, ale chuj.
Nie wierzę!
Dobra, dwadzieścia punktów challenge w tej rundzie widzę chyba będzie robiony.
Jak to przeszło?
Dobra, Dimonka i Bladi źle im poszło,
Kurwa, no nie.
Ja.
Dobra.
dobra, to jest przewaga.
No to dupa.
Co tu się dzieje?
Ale Bladi skipa zrobił, co jest?
Chociaż lol, co ja tu robię? Co ja tu robię?
Co się...
Gdzie tu mam iść?
Dobra, przegrałem.
A już wiem, tędy.
Aha, dobra. No to, no to widzę już, co się tu wyczynia.
Bladi, masz ostatni strzał, żeby to zrobić.
To
Nie, to jest nie do zrobienia.
Nie! Nie! Leć piłeczko! Kurwa, leć, leć, leć!
Bladi, już się pogódź z przegrańskiem.
Dobrze, udało się.
<laughs> Dam radę.
Łatwo. <laughs> Łatwo.
Nie no, nie da się po prostu tutaj. To ja nie wiem, Quietek jest
Ej,
Ej, no
dziewiętnaście,
ale generalnie
oszustem jakimś.
tego się nie da z...
wiecie co?
No dupa.
Powiem wam, że nie trafiłem, nie wiem co się stało, ale portal mi nie trafił piłkę.
W sensie tam
Miałem i
Ale ty zrobiłeś skipa w ogóle.
tyle, tyle trzeba było rzeczy trafić, że to było...
prowadziłem, prowadziłem, miałem perfekcyjny początek i ten.
Żegnaj Bladeuszu chyba, czy nie? Nie, kurde.
Nie no, nie jest tak źle, trzecie
O, nie
A B.
miejsce.
ostatni! Mam tyle samo punktów.
Mamy dokładnie tyle samo punktów, A B.
Jej, świetnie.
Chyba, chyba musimy się pojedynkować na ostatnie miejsce.
O, idealnie do portalu.
Ta. Spoko.
O, dzięki, A B, tego szukałem, ale chyba nie wlecę w portal.
O, nie ma problemu.
O, nie wlecę w portal, to zrobię tak.
Mać robuch, jebanie. Nie wiem, dobra.
O matko.
Nie no, ta gra to jest jakieś nieporozumienie jedno wielkie.
No jak te balony beznadziejnie działają?
Nie!
No te balony rąbane, no!
Ale dobrze, ale dobrze, ale dobrze!
Nie umiem trafić w balonik, no!
Dobra, użyję to.
A, co jest?
Ale wiecie co? Te balony to jest takie
No i nie doleciałem do balonu.
Siódemeczka.
nie... Co tu się
Świetnie.
Nie, to jest
dzieje?
Ale mnie ten balon
dramat!
Siódemka.
gówno odbił.
Kurwa.
Jakie te balony są chamskie!
Kurwa, znowu nie doleciałem do balona, świetnie.
Ja się odbiłem w ogóle od mapy z balonu.
Znowu! Znowu miałem takie prze przewagę! Znowu balony tak mnie w chuja zrobiły!
Znowu nie doleciałem do balona, świetnie.
Nie, ta gra się nadaje do Rage Quita, naprawdę jakiegoś.
No pa, ja właśnie takie coś zrobiłem.
No i- Nie, no nie mogę, no dobra, chociaż tu jest.
Ale wy się tragicznie tam odbijacie, jakiegoś niefarta strasznego macie.
No to jest bez sensu.
Ej, ale chodzi o to, że mi się, wiesz, ja się normalnie odbiję i po prostu moja
Ja dostałem...
Nie no.
piłka nie dolatuje do balonów czasami, co nie?
Ja... No właśnie, ja trzy razy nie doleciałem do
Ja się rozproszyli.
No.
trzeciego balonu i straciłem jakieś czterdzieści osiem strzałów.
Ach, szkoda szczępić ryja.
Wiesz, jestem pierwszy, idealny run i nagle ten.
No ja teraz miałem
No mnie teraz ten destru.
Dobra, A B, zrzucam cię
idealnego kurde rana.
Dobra, no nadganiasz G B S, nadganiasz.
z piedestału.
Potem mówisz.
Mam dwa punkty teraz z tej rundy tylko.
Nadszedł ten moment.
Nowej, no
Nie, nie, nie,
Zostałeś zrzucony
kurde.
wyprzedziłeś mnie.
z
No,
Gdzieś tam przełamali
Nie, nie,
piedestału.
mega potężnie mi poszło.
jeszcze nie.
No, już jestem ostatni, A B.
No nie, zatrzymaliście mnie i mi się boksy
Tak byłeś? Nie
A, mnie też
porespiły.
No.
zwróciłem uwagi.
zablokowali wszyscy.
O, świetnie. Akurat idealne miejsce.
Jestem za dobry w tą grę.
Nie mogę.
Ale gówno!
Nie, no ale beznadziejnie się tu odbijam.
Ja się odbiłem z powrotem na spawna, tak chciałem pozdrowić tą mapę.
Wow.
No, ja nawet z niego nie wyszedłem do tej pory, do tamtej pory.
No kurwa, <laughs> bladi!
Aha, super. Chociaż... Gówno.
Świetnie.
Dobra, przynajmniej tyle z tego
Dobra, w końcu jakaś
Dobra.
wszystkiego.
No ale
przyzwoity, jakiś przyzwoity wynik.
Na dziewięć.
gówno!
O, dziesięć,
Nie jest super tragicznie.
Tak, jakiś przyzwoity wynik w
jej!
O, dobra, A B, możesz mnie znowu przegonić chyba.
końcu. No.
No,
W
Ja pindole.
ewidentnie cię przegonię.
końcu, dobra. O, Dimonka straci trochę przewadze, przewrowagę, przewracenie, więc będzie można, wiecie co, <laughs>
Tak, prze
Straci?
nadrobić.
przeprowadzenie, dokładnie tak to się nazywa.
No.
Przeprowadzenie straci.
Nie no, osoba co projektowała te balony, to by je wsadziła pięć minut przed wydaniem gry, nie?
Te balony to jakiś
<laughs>
Wow, Demon.
pijany menel ustawiał chyba.
Ale ładnie ją zespiło, więc jest okej.
Czemu jak ktoś przyszedł po pijaku do pracy i kazali mu na szybko balony zrobić?
No.
<laughs> Tak, dokładnie tak, tak właśnie to wyglądało.
<laughs>
Bladi, co się śmiejesz z jej porażek, kurde?
Nie śmieję się z jej porażek, cieszę się jej szczęściem, że jej tak dobrze idzie.
Ładnie to tak?
Cieszysz się jej nieszczęściem, tak?
O, no
<laughs> Tak, tak.
Nie, no dobrze.
dzięki.
Dobra, jest.
No i mnie prześcigną.
O matko.
No, po...
Jest dobrze.
No, teraz na pewno, teraz, teraz na pewno kogoś prześcignę.
Ale spadnę w dół.
Dobra.
Także z tego co widzę, to chyba
O, spadnę.
Patrzcie na
dołki się tutaj nie
A
to.
liczą, po prostu.
jednak nie.
Górę.
Dedestru nadal prowadzi, jest
O.
Aaaa.
ładnie.
No nie, to ostatnia runda, to muszę się postarać.
Z tego co widzę, to po prostu podsumowuję te no, punkty ogólne.
Postarać się w tej grze. Jak, no i dupa.
No nie, no i kto się odbija? Eee,
W tej grze musisz mieć po prostu szczęście, a ja nigdy nie mam szczęścia.
Nie masz szczęścia w golfie, to masz szczęście w miłości.
Ewentualnie trzeba obejrzeć poradnik.
Nie, spadłem.
No ale te, ale te, czemu moja kulka
Właśnie, Eybi.
To prawda akurat.
ma kwadratowe kolizje? Wyjaśnij mi to ktoś.
Gdzie mam kurde lecieć?
Może to kulka Minecraft?
No ewidentnie kulka
Żegnaj, Bladi. <laughs>
Taka
Minecraft, bo się...
Wypchałem mnie.
szansa.
Nie, ale mnie ktoś wywalił.
No co wy robicie? Wywalać!
Przysięgam.
Rąbana szansa.
Robuch trollu.
Jaki trollu?
Gdybym dobrze to trafił.
To ktoś mnie wypchnął, a nie ja.
Dobra, dupa.
To ty we mnie wleciałeś.
Jest! Trzy ruchy!
Dupa.
Ktoś mnie wypchnął.
Ale co ty robisz, Destru?
Dupa.
Jeszcze,
Dobra, przynajmniej Bladi się
Nie, no
Za
ej, ale jeszcze
nie
duży, za
dwie mapy
dobra.
prześcignie.
duży, za duży
zostały.
Kurna, miałem nadzieję, że ktoś mnie
stres.
A ale jeszcze
Dobra, drugie
Za duży
wepchnie i
dwie mapy
stres.
chuj.
miejsce jest moje.
zostały. Destru, co ty trolujesz?
Za duży stres, gratulacje.
No mogłem po prostu wlecieć od razu.
Nie no, Destru was wszystkich oszukał, jeszcze dwa do dołki zostały.
A, gówno.
Naprawdę?
Nie no, ale Demon to po prostu, nie wiem,
No.
<laughs>
też jakiś cheaty ma.
No to dlatego.
Jak się tam gra?
Duży stres zjadł mnie, wiecie?
Intensywnie. <laughs> Intensywnie się gra.
Się tak zestresowałem, że próbowałem jak
A, nie
Nie no,
najszybciej.
mogę.
teraz będzie
Nie wiem, po co ja tyle czekałem.
To jest masakra.
dopiero ostatni dołek, no.
Ja pierdyle, Destru, jak mnie w chuja zrobiłeś.
<laughs>
No, Robuch,
Dobra,
Nie no,
nie możesz tak za co
pnę się w górę.
teraz dopiero jest ostatni dołek, no.
awansowujesz?
No, świetnie.
No, nie no, szukany.
Tylko ja potrafię się tak chujowo odbić.
Nie, G B N, proszę cię. Nie, nie znasz...
No nie, ja nawet w portal nie trafiłem pierwszy.
Nie znasz się na prawdziwych odbiciach.
No kto to... Ja nie mogę, kto
O, wow.
Ty,
tutaj tak
Musiałem dwa
złoczyńco!
odwalił?
odbicia zmarnować.
Złoczyńcy, bandyci.
O nie, a że tu ściany nie ma.
Na co ci ściana?
Nie mogę, mogę się tym odbić, dobra.
To jest pole golfowe.
Ej, ej, w powietrzu mnie ktoś zablokował, no to chyba są już jakieś jajca.
No to chyba granda lekka.
Ej.
Ale ładnie lecę. Oni prosto do dziury nie mogę.
Dobra, dupa, kurwa.
Wykrakałem, kurde.
No nie gadaj, że się w do rowu
Nie dało rady.
Ale dobra, jest siedem.
wywaliłem.
Jest dobrze, najlepszy wynik.
Ja.
Nie no, ale żem dupiacie to zagrał.
Okej, osiem.
Siedem, nie ma tragedii.
Nie, dziewięć, jest tragedia. I ostatnie miejsce.
<laughs>
Nie no, co wy, świetnie jest.
Ale zobacz, jaka jest różnica między nami, bladii.
Nie, jest dramat.
Ja i tak cię nie przegonię.
No ale nie, nie mówię, ale co, to ja nie patrzę na
Ale...
O, ósme miejsce, nie?
ciebie. Leciałem z
Ej, co ty
Ósme
G P S-em i
zrobiłeś?
miejsce, uuu.
Destrem.
Byłem pierwszy dwa razy.
Czemu jesteś
No.
Niestety nie da się ze mną wygrać, no.
nieostatni?
Nie wiem.
No, co wy zrobiliście?
Nie no, da się, gdyby po prostu...
Wywaliliście mnie do rzeki, no nie mogę.
Gdybyście wszyscy mnie nie blokowali, to kto wie, może by się dało.
No, taka hamuwa właśnie tu panuje na rejonie.
Kurwa, gdzie ja poleciałem?
A co ja zrobiłem? O Boże, pomyliłem portale!
Już nie wiem, co zrobiłem.
Jestem upośledzony!
Zro- Spokojnie, bladii,
Jest, go.
Nie!
zrobiłem chyba to samo.
Nie trafiłem w balonik!
Kurwa. Na mecie. Się wyjeba. O, dobra, tepnęło mnie pod metę chociaż.
Ale tragedia.
A mi dobrze poszło na tej mapie akurat.
jedenaście, ale dobra.
Ach.
Dobra.
Dobra, nie powinniście mnie prześcignąć
Siedem, jest git.
Dolecę sobie na spokojnie.
jeszcze.
Albo i nie.
Pomyślałem, że tam jest ten portal, to jest przejście dalej i
Albo...
Nie, nie prześcigną mnie już.
poleciałem do portalu. Dobra, najgorszy póki co, najgorszy run po prostu mój, jaka mapa, najgorsza mapa ever, po prostu no dramat.
E, no serio, no. <laughs>
No. Strasznie mi nie poszło. Nie, nie, nie było racji, żeby prześcignąć was.
Dobra,
O, jestem
Byłem na
drugie
ostatni.
podium o jeden punkt.
miejsce.
Nie no, ja mam drugie miejsce, o co ty, o,
Wow.
Pierwsze, pierwsze, bo quietek się liczy.
ty masz pierwsze.
Nie wiem.
O, to ja mam trzecie w takim razie, łatwo.
A.
Nie wiem, jak to się stało, ale tradycja została zachowana, znowu jestem ostatni. <laughs>
Dobra, idę się...
Mi to pasowało teraz.
Ojej. To co, ostatnia mapa jeszcze, która została, co nie?
Idę się wyssać.
Och.
No, trzeba skończyć fabułę, pokonać bossa.
My zdążymy to? Mamy osiemnaście minut.
Tak, fa fa fabuła bossa
No, musimy fabułę skończyć.
Dobra.
golfowego.
Nie, balony strasznie chamskie. Lecimy final.
Balony, rąbańce.
Nie, ja już mam tysiąc tych punktów, kurde, za które można coś
Ja mam pięćset czterdzieści,
No, możemy
kupić.
bo ja cały czas wydaję.
wydawać.
No, też chciałem coś wydać, ale nie wiadomo co.
Masakra.